No heart attack, you got a bad, no this and that. This bad won't take her back, no it won't, can't take her back. We got two minutes now before you call my ass again, yeah. I switched you on the speakerphone, play this song, just sing along. Da, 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 da. I said da, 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 song, just sing along. Da, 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 da. I said da, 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 da. Play this song, just sing along.
Remuś, gdzie ty jedziesz? Na basen? Tak. A brat? Rupu, czy ty też jedziesz na basen? Chyba tak. No dzień dobry kochani, dzień dobry, witajcie w dzisiejszym vlogu. My jedziemy dzisiaj z bobaskami na basen. To jest nasza druga wizyta na basenie. Byliśmy już wcześniej, co pokazywałam wam na, u nas na Instagramie. Ale było to pierwszy raz, byliśmy podekscytowani, także no nie nagrywaliśmy tego całego wyjazdu. Ale dzisiaj, dzisiaj pokażemy wam, jak to mniej więcej wygląda. Jedziemy razem. Marcel ma spakowaną torbę razem z Remkiem, ja mam spakowaną torbę z Rupertem, także dzielimy się w szatni bobaskami. Ja biorę jednego, Marcel bierze drugiego. No i zobaczymy, zobaczymy jak będzie. I idzie z nami Anastazja z Lilianką. Myślę, że już czekają pod basenem, bo jak zwykle jesteśmy w trochę nie do czasie, ale jedziemy, jedziemy. Mam nadzieję, że nie spotkają nas korki i zaraz widzimy się na basenie. Pierwsze chwile po wejściu do wody. I który bobas jest który? Jesteś Rupertem czy Remciem? A ty? Rupert czy Remuś? Nauczyłem się obracać. Sobie na te...
Mówię, macha nogami i się rusza. Ogarnął w ogóle, jak ruszać się w tym.
Patrz, pływają.
Jak się pływa? Dobrze? Uczymy się, tak? Dobrze się pływa?
Nie nagrywaj, tata.
Jak tam? Podobał się gejzer?
Pomoczyły mi się włosy, także na szczęście jest ciepło. O, bardzo się podoba.
Gdzie to?
Gdzie to jest?
Gdzie jest Remuś?
Gdzie jest?
Nie ma.
Idziemy do domu, bo basy już zmęczone. Minęło chyba ponad godzinę byliśmy. Zaraz ustalimy z ciocią Anastazją, czy to prawda. Ale zbieramy się. Matka już ogarnięta, Bobas jeszcze średnio ogarnięty, ale już umyty. Tylko teraz musimy się ubrać. Ale najśmieszniejsze jest to, że w pierwszą stronę miałam Ruperta i mam ubrania Ruperta, a to jest Remuś. A po basenie na pizzę. Jakby była jakaś wątpliwość, to to jest Rupert, a to jest Remuś. Tylko po prostu pomyliliśmy bobasy, jak poszliśmy do szatni.
One, two, three, you put your eyes on me. Five, five, six, and my feelings are mixed. Seven, eight, nine, I just follow the signs. Ten, kiss me in the rain. One, two, three, you're too blind to see. Four, five, six, that I'm taking the risk. Seven, eight, nine, I just follow.
Trzeba nagrać, że jemy lody. Chwalić się, że stać nas na lody.
Już, już zjedliśmy.
Jednego na pół to był.
A dzieci dostały wafelek. No poszliśmy sobie teraz na spacer po naszej pizzo basenie. Oczywiście na pizzy narobiliśmy wstydu, chociaż nie wiem, czy to bardziej bobaski, czy my. Chyba bardziej bobaski. Ale nam narobili wstydu i, i
Ja nie robiłem z tyłu.
Marcel ucieka.
No bo się nie mieszczę łysą głową w kadrze, więc trochę z tyłu będę.
Rozumiem. No teraz tutaj e, mamy takie fajne, tego nie widać na kamerze, ale tutaj właśnie dzieci sobie chodzą między drzewami, a my sobie spacerujemy, a nasze dzieci miały tylko dzisiaj jedną drzemkę, więc nie wiem, o co chodzi. I myśleliśmy, że się drzemną, a one nie. One sobie siedzą i podziwiają wszystko.
Uwaliły cały wózek, trzeba go posprzątać.
Tak, wózek jest do prania. No i w ogóle tak właśnie skaczemy po tematach. Wózek do prania, jedliśmy lody, wszystko, no. Także ogólnie spacerek.
No, takie życie. A co u was? Powiedzcie w komentarzach, co u was, oczywiście porozmawiamy. To nie jest żaden komentarz bait, nie? To po prostu chęć rozmowy z widzami.
Mamy wynik jeden zero. Bobas, który tak naprawdę jest remiczkiem, śpi, a Bobas, który jest Rupertem, nie śpi. Ale wrac-
Ale myślicie, że wam się może mylić, nam też się myli, jak na nie patrzymy? Bo jesteśmy przyzwyczajeni do strojów i w ogóle.
tak, do kolorów. Ale wracamy już do auta. Myślałam, że jeszcze zajdziemy gdzieś na jakiś plac zabaw, że się pohuśtają na huśtawce, ale Bobas, który jest remikiem, zadecydował, że jest zmęczony, także wracamy. Cześć.
The line ten. Kiss me in the rain. Children, we're just children. Children, we're just children. Play with me, I'll play with you. I just want us to be true. Tell me that you love me too. Or just give me a clue. Give me a clue.
Jest już wieczór, bobaski już śpią. Zaraz szykuje się zachód słońca, a ja jestem sama dzisiaj w domu, ponieważ Marcel ma dzisiaj wychodne. W Gorzowie jest taki szlak kulturalny, on zawsze jest organizowany raz do roku. Zawsze chodziliśmy razem, no ale już nie możemy. Dzisiaj Marcel poszedł sam, jest tam wystawa naszego kolegi Łukasza, który malował tą ścianę w pokoju dziecięcym, tam gdzie jest Hogwart, stadion Quidditcha. Tutaj macie link do filmu, w którym było to malowanie, jeszcze byłam w ciąży. No i dzisiaj Łukasz ma wystawę na tym właśnie szlaku kulturalnym, no i Marcel idzie tam z nim razem. Też pewnie pooglądać inne wystawy. No ja zostałam sama z bobaskami. Pewnie wezmę się za jakieś sprzątanie mieszkania i albo na niego poczekam, albo położę się spać. Wszystko zależy, ile mu to zajmie, no i ile mi zajmie sprzątanie.
Chciałam Wam jeszcze opowiedzieć o tym basenie, że właśnie taki basen to jest świetne ćwiczenie i sensoryczne, i fizjoterapeutyczne, bo jest zupełnie inny środek ciężkości w wodzie. Na przykład nasze dzieci, kiedy są w brodziku i dotykają stopami kafelek, to sobie chodzą w tym kółeczku po całym brodziku, gdzie normalnie jeszcze nie potrafią chodzić. A tam jest zupełnie inne odczuwanie ciała i, i tam sobie właśnie chodzą. Takie zajęcia w basenie dla bobasków są polecane, jeżeli dzieci mają właśnie problemy z napięciem mięśniowym, bo no to nie jest tak, że macie wzmożone albo obniżone, to po prostu dziecko sobie rekompensuje. Jeżeli jest obniżone napięcie na brzuchu, to rekompensuje sobie wzmożonym napięciem na przykład w ramionach, na kończynach górnych, w barkach. I właśnie takie, takie ćwiczenia na basenie są zalecane dla takich maluszków, także naprawdę polecamy. Nasi chłopcy są zachwyceni, naprawdę jest super. To jest też takie fajne, że oni się bardzo tulą w tej wodzie, bo jednak dla nich to jest takie coś nowego. Tutaj jest dużo szumu, dużo ludzi i chcą, cieszą się tą wodą, ale jednak trzymają się rodzica. W domu tego nie obserwujemy. W domu latają sobie wszędzie, gdzie tylko mają ochotę i no nie przychodzą się do nas przytulić, bo czują się pewnie, czują się okej, a jednak w tym basenie no cały czas gdzieś ta rączka była, że mamo, pilnuj mnie, wiem, że przy tobie jestem bezpieczny, ale, ale bądź obok, bądź obok. Na pewno będziemy częstymi bywalcami na basenie, bo ja basen uwielbiam i na szczęście chłopcy też.
Wyszedłem bez Marzeny, bez dzieci. Idę zobaczyć wystawę Łukasza. Łukasza kiedyś widzieliście już na kanale, jak malował nam pokój. Tutaj wstawka. I w ogóle w Gorzowie jest nocny szlak kulturalny, więc coś wam pokażę. Stoję pod Filharmonią. Tam Filharmonia. Tego nie miałem tu być. Okazało się, że miałem być pod amfiteatrem. Oszukano mnie. Pierwsze wyjście od dawna i nie polecam.
Co chodziło, to świecące wiadro. Mam nadzieję, że nie chodziło o to. Nie, ale lipa, no. Pokaż świateł. Wracam do domu. Jestem pod domem. Ciekawe jak dzieci, czy dobrze się zachowywały. Nie wiem. Miejmy nadzieję, że tak. Że nas smoczy śpi. Nie jest późno, to jest trzecia, więc bardzo długie wyjście. I w zasadzie nic się nie działo w Gorzowie za bardzo. Myślę, że pandemia i nie za bardzo coś mieli czas zorganizować. I robili to chyba na ostatnią chwilę i tłumów nie było, nikt o tym nie wiedział. No cóż. Mm-hmm, posprzątano. I Hotel Paradise.
Sezon pierwszy.